Piłkarskie Mistrzostwa Europy Kobiet w Szwajcarii rozpoczną się w środę meczem Islandia-Finlandia w Thun. Finał w Bazylei odbędzie się 27 lipca. Reprezentacja Polski w fazie grupowej między 4 a 12 lipca zmierzy się kolejno z Niemcami, Szwecją i Danią. Panie, trzymamy za Was kciuki. 16 drużyn podzielono na cztery grupy. W grupie A znalazły się Szwajcaria, Norwegia, Islandia i Finlandia. W grupie B Hiszpania, Portugalia, Belgia i Włochy. W grupie C Polska, Niemcy, Dania i Szwecja, a w grupie D Francja, Anglia, Walia i Holandia. Z niecierpliwością czekamy na występ naszych reprezentantek. Polki 4 lipca zmierzą się z Niemkami w Sankt Gallen. Kolejne dwa mecze rozegrają w Lucernie. 8 lipca ze Szwedkami, a 4 dni później z Duńkami. A wy jaki obstawiacie wynik meczu pierwszego Polek z reprezentacją Niemiec? Piszcie w komentarzach.